Do budżetu obywatelskiego, który będzie realizowany w przyszłym roku, gorzowianie zgłosili sto sześćdziesiąt dziewięć projektów. Wiadomo już, że po weryfikacji co najmniej osiemdziesiąt sześć z nich jest możliwych do zrealizowania i będą one omawiane podczas zbliżających się spotkań dyskusyjnych. Cykl rozmów z mieszkańcami rozpocznie się w poniedziałek drugiego września o godzinie siedemnastej trzydzieści w Jazz Klubie pod Filarami i dotyczyć będzie zadań dla Śródmieścia Centrum. Spotkania będą okazją do poznania projektów, które być może zostaną zrealizowane i zmienią nasze najbliższe otoczenie. Zadaniem wnioskodawcy lub jego reprezentanta będzie przedstawienie swojego pomysłu. Mieszkańcy będą mogli wspólnie podjąć decyzję o powstaniu jednego pakietu, który ma gwarancję realizacji i nie musi wtedy rywalizować z innymi w trakcie głosowania. To też pozwala na wykorzystanie całej kwoty przeznaczonej na dany rejon, informują urzędnicy. Co ważne, projekty, które nie zostaną zaprezentowane i poddane pod dyskusję przez pomysłodawców lub ich reprezentantów, zostaną uznane za wycofane. Pełna lista wszystkich otwartych spotkań dyskusyjnych, które odbędą się w poszczególnych rejonach we wrześniu i w październiku, dostępna jest na stronie internetowej w w w kropka telewizja gorzow kropka p l.